Cześć, z tej strony Axel, kanał Retro Archiwizacja. Dziś ciąg dalszy Amigi 500, którą widzieliście na jednym z ostatnich filmików, którą składam z kilku części, które dokupuję. No więc zainteresowałem się tematem i poszukałem na Allegro stacji dyskietek PC-owej, którą a właśnie na Allegro właśnie sprzedaje je jedna osoba, znaczy pewnie kilka, ale mówię o tej jednej konkretnej osobie. Sprzedaje je pewien pan Marek, który ma 73 lata. Było już o nim mowa między innymi na filmach u MGR Zygadło. No to jest bardzo sympatyczny pan. Za chwilę zresztą jeszcze o tym wspomnę. Po prostu na początku kupiłem stację dyskietek, jeszcze wcześniej do niego napisałem maila, czy będzie pasowała do Amigi 500, czy przycisk trzeba przerabiać, bo akurat tego nie wiedziałem, czy taśma do podłączenia stacji jest w zestawie. Odpisał mi wszystko w porządku, ja kupiłem i poprosiłem właśnie o dane do wpłaty. Napisałem mu w mailu i pan Marek sam do mnie zadzwonił. Ponieważ jak ktoś kupił kogoś właśnie jakiś przedmiot na Allegro, no to przychodzi taki mail właśnie z adresem tej osoby i z telefonem. No i widocznie mój telefon wyświetlił się panu Markowi i sam do mnie zadzwonił. Wieczorem to była chyba 21:30, ja jeszcze oczywiście nie spałem i wiesz, ja tak wcześnie spać to nie chodzę oczywiście, no ale zadzwonił do mnie grzecznie, zapytał, czy pan może teraz rozmawiać. No i okazało się, że pan Marek to bardzo sympatyczna osoba. Powiedział, że ja oczywiście podziękowałem, że do mnie zadzwonił, bo jesteśmy tutaj, prowadzimy transakcję, kupiłem u niego właśnie stację dyskietek i bardzo, bardzo miło rozmawiał i właśnie powiedział, że jest samotny, że chciał z kimś porozmawiać przy samotny wieczór, tak, wiecie o co chodzi. No i powiedział, że bardzo chętnie wyślę stację dyskietek, tam mi wytłumaczył, ile mam zapłacić i tak dalej. A ja tak przy okazji zapytałem, czy pan może nie miałby klawiatury do Amigi 500, bo akurat ja tam potrzebuję i może śrubki miałby pan też przy okazji. I on mówi, że rzeczywiście miałby klawiatury, tylko akurat ostatnio wybielał te klawiatury i ma gdzieś tam w garażu czy w magazynie rozebrane. I następnego dnia mówi, że pójdzie sprawdzić, złoży je do części, czyli prawdopodobnie miał rozkręconą tą całą tą, jak to się nazywa, kurczę, teraz zapomniałem nazwy, no tą całą płytkę, która jest pod tą czarną obudową, tą plastikową od klawiatury i później jeszcze przyciski. No i wysłał mi cztery zdjęcia, czterech, znaczy inaczej, wysłał mi zdjęcia z czteroma, jedno zdjęcie z czteroma klawiaturami, żebym mógł wybrać kolorystycznie właśnie do tej obudowy Amigi 500. No i możecie teraz okazję sobie zobaczyć to zdjęcie, macie okazję zobaczyć to zdjęcie.
Tak mi się wydaje, no jak to na zdjęciu, bo to po zdjęciu to nigdy człowiek idealnie nie wybierze, ale może ta z numerem 4 będzie pasowała do tego koloru Amigi, także powiedziałem, że w porządku, niech będzie właśnie ta czwórka. I pan Marek jeszcze do mnie później oddzwonił, zapytał się o śrubki, bo powiedziałem, że mi brakuje tutaj śrubek do... Ja wiem, że ktoś mi tam doradzał, żeby kupić w Castoramie, czy w jakimś Leroy Merlin, czy w Obi, ale skoro można mieć oryginalne i skoro tutaj ewentualnie mogę temu panu dopłacić, to zapytałem się, czy właśnie miałby tutaj te do przykręcenia ekranów do płyty i śrubki do obudowy. I właśnie ten pan mi wytłumaczył, że są różne śrubki do obudów, jedne są te gwiazdkowe, jedne normalne krzyżakowe i nie wszystkie pasują. No to ja sobie sprawdziłem tam od mojej Amigi drugiej, wszystkie pasowały, więc nie wiem, jeszcze ewentualnie jemu wysłałem zdjęcia, czy tych gwintów, bo on mówi, że powiedział mi, że jakoś to można rozpoznać, chociaż dla mnie to niczym to się nie różni, no ale jeśli ktoś lepiej wie ode mnie, no to mu wysłałem zdjęcia tutaj tych gwintów i widocznie wiedział, ale nie o to chodzi. Bo jeszcze pan Marek, aha, jak to było? Muszę sobie przypomnieć, żeby tutaj czegoś nie pominąć. Bo on mnie zapytał jeszcze wcześniej właśnie jaki kolor byłby tej obudowy i żebym mu wysłał zdjęcia. To ja mu powiedziałem, że ja niedawno nagrałem filmik o tej Amidze, że ją tutaj składam, zbieram. Także mu wysłałem film, obejrzał cały, chociaż ja mu tylko wysłałem, żeby obejrzał kolor klawiatury, obejrzał cały film. Także obejrzał cały film i powiedział tak, że zobaczył te uszczerbki w tej klawiaturze, czyli tutaj to, co już Wam pokazywałem wcześniej, to tutaj i tutaj postrzępione ten element. Zaraz to Wam bliżej pokażę, żebyście mogli zobaczyć. No, widzicie, o co chodzi. A i tu jeszcze jest połamane, nawet dopiero teraz to zauważyłem. No, czyli w kilku miejscach jest połamane. I pan Marek zaproponował, wysłał mi też zdjęcie na maila, że on ma jakąś obudowę jedną pociętą na części. Wysłał mi zdjęcia tych części, możecie teraz zobaczyć to zdjęcie. I mówi, że można to dosztukować do tego. Można tutaj do tego to dosztukować. Jakoś przykleić acetonem chyba. Ja to za bardzo nie wiem, ale już byłem chętny to od niego kupić, te części. Spróbować może by mi się udało tu jakoś to odpiłować, przyciąć. Ale zadzwonił do mnie pan Marek jeszcze ostatnio, wczoraj to było, tak, wczoraj do mnie zadzwonił i taką propozycję mi złożył, ponieważ on potrzebował trochę kilku stacji Gotek do Amigi, ponieważ on jakoś w jakiś sposób je przerabia. Z tego, co mi tak powiedział, ja nie do końca zrozumiałem, ale on mówi, że on jakoś przerabia, że jednocześnie jest stacja dyskietek i w środku w niej też jest stacja Gotek. Tak zrozumiałem, że jest w jednej obudowie Gotek i stacja dyskietek normalna do Amigi. Czy PC-towa, czy amigowa, to bez znaczenia.
I zapytał mnie, czy ja nie mógłbym mu pomóc je ściągnąć z Chin właśnie, z AliExpress. Widocznie widział też mój film, że ja tam u Chińczyków ostatnio jakąś grę kupiłem, widzieliście, o co chodzi, koszulki, więc widocznie to zobaczył sobie. Ja mówię, nie ma problemu, no znalazłem jakieś oferty korzystne, z korzystną ceną, gdzie są goteki na AliExpress. Zamówiłem 6 sztuk. Zamówiłem 6 sztuk, od razu dogadałem się z tym panem, że on mi po prostu zwróci pieniądze, a ja będę, znaczy inaczej jeszcze tak, zwróci mi oczywiście koszt za te goteki, ale podtrąci za to, że od niego zamówię stację dyskietek, klawiaturę i śrubki i taśmę jeszcze do stacji dyskietek. No, te cztery rzeczy. No i w ten sposób żeśmy się dogadali. Do niego przesyłka już chyba niedługo zostanie wysłana z Chin. Sam jestem ciekawy, czy wszystko dojdzie w całości i kompletne, czy Chińczyk znowu nas nie oszuka, tak jak ostatnio z koszulkami jeden Chińczyk mnie oszukał, ale o tym to jeszcze nagram w ogóle, ten Chińczyk to do mnie odpisał maila, że doślę te koszulki, więc zobaczymy. No ale dobra, to nie będę o tym zbaczał z tematu. No i tyle, no. Zobaczymy, czy dojdzie paczka do pana Marka z gotekami. Znaczy to ja nie będę tego widział, on mi tylko da znać, po prostu ja mu ewentualnie wam tylko powiem na filmie, czy dotarła, czy nie dotarła. To już nie moja sprawa, czy... Znaczy inaczej, przepraszam. To nie są moje przedmioty, tak? Więc ja nie będę miał możliwości wglądu do nich, no. Więc jak dojdzie, to tylko wam powiem. Nie będę ich widział, bo po prostu już zostanie wysłane na ich adres, no. Ale za to, że ja pomogłem panu Markowi z tymi gotekami je zamówić, to zaoferował taką propozycję, że po prostu ja mu wyślę tę obudowę. Sam zaproponował ja. Ja tutaj nic się nie narzucałem. Sam napisał do mnie propozycję w mailu, że... Czy zadzwonił? Nie pamiętam, zadzwonił czy napisał, no w każdym razie od niego ta propozycja padła, że ja po prostu mogę mu wysłać tę obudowę, on to sam wytnie i tutaj dosztukuje te brakujące plastikowe części w obudowie. I zaproponował jeszcze, że mi dorzuci jeden kabel RGB do Amigi, ale ja już podziękowałem, bo po prostu powiedziałem, że mam dwa kable RGB, to już dziękuję, już nie potrzeba mi, no nie będę już taki nachalny, że nie będę narzucał się, no. Jak chce pan mi pomóc, no to proszę bardzo, ja zrobię zaraz paczkę, będę właśnie zaraz wysyłał, także. Także jak pan chce mi pomóc, no to jak ten pan chce mi pomóc, no to ja po prostu mu wyślę to paczką. Za chwilę tutaj paczkę przygotuję, tutaj mam pudełko. No i tyle, także wkład w tę Amigę, w budowę tej Amigi, która oczywiście zostanie sprzedana, a może nie, zobaczymy, co z nią będzie jeszcze, może jakiś lepszy pomysł z nią będę miał, przetrzymam jakiś ją przez dłuższy czas czy coś, także wkład w nią będę miał nie tylko ja, ale też Penchard, który tutaj się zajął ekranami.
No ale też ten pan, który ma 73 lata, pan Marek, myślę, że warto go tutaj uhonorować. On mówił w ogóle mi przez telefon, że ma jakiś kanał na YouTube, gdzie też nagrywa filmy o komputerach czy o Amigach. W sumie nie zapytałem, jaki to był, jaka nazwa kanału, czy jaki adres, ale postaram się dowiedzieć. No, może, a chyba że wy kojarzycie, także dajcie znać w komentarzach, jeśli kojarzycie jego kanał, bo ja nie dopytałem, także nie było jeszcze okazji. No i tyle, ja po prostu wyślę to jemu paczką, no i wkład w tę Amigę będą miały 3 osoby, a warto tutaj pana Marka uhonorować, jest w swoim sędziwym wieku, no także wkład w ten komputer będą miały 3 osoby, w tym tutaj pan Marek. Także dobra, to tyle mojego infovloga. Ja tutaj za chwilę przygotuję paczkę. Najpierw tutaj sobie wymontuję te ekrany razem z obudową, z obudową mówię, z płytą główną i przygotuję za chwileczkę paczkę właśnie z samą obudową, no tyle, no po prostu ja już tutaj zaraz owinę folią i tyle, no i paczka zostanie wysłana, no. Także to tyle właściwie, taki infovlog, może ewentualnie tutaj dogram jeszcze następny etap, gdy może dostanę z powrotem tę obudowę, albo no tak, bo pan Marek, myślę, mi wyśle obudowę i tutaj wrzuci od razu klawiaturę i stację dyskietek, no tak, no. W ten sposób się dogadamy, bo ja już od niego to oczywiście kupiłem. Także myślę, przyjdzie obudowa razem z klawiaturą i stacją dyskietek i zobaczymy, co będzie dalej, także. No i w międzyczasie czekam też na znaczek tutaj Commodore. Także na razie to tyle, ewentualnie dogram kolejny segment w tym filmie albo wrzucę to tak jak jest, także zobaczymy, no. Na razie się żegnam, cześć.